Witam kochani serdecznie. Dzisiaj polecam przepyszną zupę z dyni, jak najbardziej na czasie. Naprawdę proste składniki, a przekonacie się, że smakuje wybornie. Tutaj u mnie porcja na 4-5 osób, to zależy, ile kto lubi zjeść. Użyłam smaczną dynię odmiany Hokkaido o takim pięknym wybarwieniu. Lubię ją właściwie najbardziej. Pozbawiam dynię nasion za pomocą prostego narzędzia łyżki, takiej trochę ostrzejszej. No i kroję w kawałki. To zależy od Was, czy grubiej, czy ona się bardzo szybko ugotuje, 5-10 minut. Do tego jeszcze użyję pietruszki, żeby przełamać trochę ten mdły smak dyni. Nieduży kawałek selera również kroję w taką grubszą kostkę. Do tego jeszcze nieduża cebula pokrojona w kostkę. Tam gdzieś pomiędzy warzywami jest też jeden ząbek czosnku. Cebulę podsmażam na gorącym tłuszczu. Możecie użyć dobrego oleju do smażenia bądź na przykład masła klarowanego. Do cebuli dodałam troszeczkę ziół, tam jest troszkę bazylii. Zaraz jak się zeszkli, dodaję te wszystkie warzywa i podsmażam około 5 minut, nie za długo, tak żeby tylko troszeczkę zmiękły. Ponieważ będę blendować warzywa, dlatego przerzucę go do innego garnka, bo ten bym rondel po prostu zniszczyła. Najlepiej użyć właśnie już takiego, gdzie można blendować. Akurat ja wrzuciłam na taki rondel. Dodaję na ten pusty rondel, którym podsmażałam warzywa, ciut wody, żeby zabrać te wszystkie smaki. One się odspajają pięknie z rondla. Wlewam to do warzyw w garnku. Dalej dopełniam wodą, tak około 1,5 litra wody, tak żeby przykryć warzywa. Gotuję całość około 10 minut. W trakcie dodaję również przyprawy tego typu jak imbir, żeby danie było troszeczkę ostrzejsze. Dodaję także zmielone ziele angielskie, ciut gałki muszkatołowej. Oczywiście doprawiam niewielką ilością soli i cukru, może być także miód. Warzywa już są miękkie, jak troszeczkę zupa ostygnie, zblenduję na gładko. Bardzo wygodna zupa, nie trzeba niczym zagęszczać. Jeśli lubicie dodatek śmietany, możecie oczywiście dodać. U mnie tutaj jeszcze takim składnikiem podkreślającym smak tej pysznej zupy to będzie jeszcze porcja koperku. Kiedy już całość się zagotuje, dodam ten koperek i danie jest gotowe. Jeśli go nie macie, bądź natki z pietruszki, można zieleninę pominąć. Też będzie bardzo smacznie. Możecie też dodawać grzanki, co tylko Wam tam się podoba i to, co lubicie. Taka zupa na chłody jesienią i zimą, wspaniała, odżywcza, rozgrzewająca. Bardzo polecam. Życzę wszystkim smacznego. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejne filmy.